Pani potrzebuje coś kupić, buty, spodnie, coś tam. Wkładki do butów, klapki.
O, klapki bym kupiła.
Klapki, które? O, mi się też te podobają, no.
Te.
Oto taka podziemka, która prowadzi z hotelu, tutaj tuż obok dworca głównego. No, czyli autowoksał. Jerewan. Pokażę Wam dworzec autobusowy. Tak wygląda. Są autobusy Erywań, Tbilisi, także można... Zapach nie jest ciekawy, dziwny taki. Tak wygląda stary dworzec w Armenii, w Erywaniu. Idę dalej. Stary kiosk. Tam właśnie, w tamtą stronę są ciekawe punkty do zwiedzenia i hotel, więc kawałek jest, można byłoby podjechać, ale tak się chciałam przejść, zobaczyć. Dworzec jest kilometr stąd, w tamtą stronę ten woksał. Galeria chyba handlowa wygląda jak zamek Drakuli.
Albo wiedźmy.
Nie, jak co?
Albo wiedźmy.
Ja nie wchodzę, dziękuję. Nie. Wolę skręcić w lewo. Poderwałam tutaj pana z Armenii, tak? Armenia, Erywań.
Երևան։
Tak, dobrze. Jerewan.
Երևան, а что записываешь?
Mhm.
Закрой, мне не надо.
Nie?
<laughs> Нет.
Pan nam pokaże drogę, bo tutaj nie ma przejść przez pasy. Mapa dobrze pokazuje.
Общаемся просто коляски сюда.
O, dużo Polaków tu. A dużo jest Polaków, mnogo Polaczków.
Ты на русском скажи. Что хочешь? Это церковь.
Много. Cerkiew.
Сурб Святой Саркис. Это как в России Святой Валентин есть.
Как зовут церковь?
День любви. Саркис. Святой Саркис.
Sarkis.
Как в России Святой Валентина есть, нет? День Валентина.
Mhm. A, dzień walentynki, 14.
В России есть. У вас тоже есть, по-моему.
Tak. Też.
А у нас Святой Саркис, день Святого Саркиса, он тоже как Валентин.
Mhm. A.
Сохраняет любовь туда-сюда.
A.
Куда хочешь пойти?
Tbilisi. Poniedzielnik.
Понедельник. Значит, напиши на бумаге, я тебе скажу, как пойти. Напиши на бумаге или на телефоне.
Mhm. Numer telefonu.
Улица Мхитар Эраци. Любого скажешь, рядом вот здесь больница Мхитар Эраци, а здесь остановка, что ходит в Грузию машине.
Zapisz. Mhm. Tak.
Больница и больница Мхитар Эраци. Возле больницы там большая стоянка.
To my wiemy, gdzie to jest, tak powiem ci szczerze, na mapie. To ci później pokażę, ale zapisz. Tu jest fajne przejście podziemne, bardzo mi się podoba. Krasiwe.
Надо, это раньше был хороший магазин.
A.
При Советском Союзе здесь был типа хозяйственный. Все продалось.
Mhm.
Полотенце, там, обуви, там, что для дома нужно было.
A, właśnie.
После распада Советского Союза осталось грязно.
Mhm.
Вот сейчас по этой лестнице прямо пойдете.
Tutaj Republiki Klas.
Прямо пойдете, подниметесь. Первый перекресток прямо пройдете.
Okej. Okej.
Второй перекресток уже вам не надо переходить, вам надо направо. И thank you.
Dziękuję, dziękujemy.
<laughs> Давай, Азистан.
<laughs> Mapa pokazuje, tutaj można normalnie trafić. I tutaj tak jest.
A to my naokoło idziemy do hotelu.
No dobrze, zgadzam się, że pan nas podprowadził tutaj, bo tutaj nie ma przejść po pasach, tylko są takie, jak to się mówi, podziemki. Podziemki. I trzeba podziemkami chodzić. No teraz już musimy tędy iść.
Jeden. My idziemy zobaczyć klatkę w Erywaniu, taką przypadkową. Nie no, szok mnie ogarnął. <laughs> Ciebie też. O nie. Proszę, zapraszam. Stopa łapiemy, tak. Też tak myślałam. Kłopot jest, kłopot jest. Nie możemy nic znaleźć. Kiepsko jest, kiepsko jest. Takiej konkretnej jakiejś restauracji czy coś, żeby coś zjeść. Kiepsko jest, nie ma nic. Budki takie, nie wiem. Tak, byłam w szkole armeńskiej właśnie jestem. Na pianinku coś zanucimy. Jestem zmęczona, bo jednak jest taki upał. Tak wygląda szkoła armeńska. No chodź, podjedziemy. Halo, proszę pana, pan podwiezie nas.
Ale zobacz.
Hotel nie ma miejsc, a mam na bookingu rezerwację, a hotel nie ma miejsc. Nie pogram na pianinie. Hotel odmówił nam po prostu noclegu. Nie wiem, co jest. Co O, która moja woda?
Był jakiś błąd systemu.
Там, вот такой hotel.
Tak? Dobrze.
Komfort Plus?
Ну, тихо, тихо, вот такой.
No. Przestań panu wmawiać. Jaki komfort plus. No. Najważniejsze, że taksi jest za darmo, bo tutaj to ciężko.
No, nawet jak nas podwiózł.
Nawet jak hotelu sobie nie wybierzemy, to jesteśmy i tak do przodu, bo jesteśmy w centrum. A jak ciężko się tu dostać, autobusy dziwne, znaczy jeżdżą, no ale... No nie, nie przejedziemy tutaj, to jest jak ciężko. Bardzo ciężko. Nie, nie mów, że do tego hotelu nas zawiezie, co byłyśmy.
Все ок?
Nie śmiej się.
Да?
O nie, a to jest tu. My tu byłyśmy.
Zawsze 500 metrów do przodu.
Chodź do Marriottu.
Idziemy do Grand Hotel, który kosztuje 10 tysięcy za noc polskich złotych, a reszty to po prostu nie ma. Nie ma.
Tu chyba nawet nie ma hoteli, powiem ci.
Są hotele tam gdzieś na Placu Republiki i tak to nie. Nie no, pan daleko jedzie. Za daleko do centrum. No nie wiem, co mamy zrobić. Widzimy się chyba dopiero. Tak się jeździ w Armenii. Aż
W Afryce było prościej chyba.
tak,
Co?
też mi się tak wydaje.
Naprawdę.
Chciałaś się przyjechać. Taki apartament. Proszę. Tak wygląda. Fajnie. Kuchnia, pralka. Bierze się. Dużo ubrań nie trzeba nosić ze sobą. Wystarczy pralka, wynająć sobie fajny apartament. Śniadanko jest. Tak wygląda. Tutaj jest trochę bałagan. Moje sprzęty, które szykuję do nagrywania. Mamy łazieneczkę. Szafa jest. Stacja kolejowa, stacja na Woksał. O, jak fajnie.
Trzeba się targować.
I tak utargowane było 500 dramów. 5 zł. Będziemy miały na kole. Na wodę. Chodzi o to, że tak, gdybyśmy nie znały ceny, to bym się nie targowała, ale jak tutaj pan powiedział, że ile kosztuje taksi na dworzec, no to zdzierają, no zdzierają i jak ktoś jest mądry, to wie, ile ma zapłacić, tak? No dobra, to jedziemy ulicami Erywania. Wycieczka taka, taksi.
Czy ja staram się dogadać po rosyjsku?
I Ukraina.
Nie no, Polska.
O,
Polska. Ale język taki tutaj rosyjski używam. I Patrycja pokazała, bo pan po rosyjsku nie wiedział, Karkonosze. I pan już jedzie na stację. <laughs> Dobrze, że te Karkonosze nas uratowały w Armenii.
Dobrze, trzeba mieć zdjęcia wszystkiego. Dosłownie.
<laughs> Tak. Mimo tego, że wiem, jak powiedzieć, to tutaj niestety nie wszyscy rozumieją po rosyjsku.
Po angielsku tym bardziej.
Tym bardziej, no. Jak wygląda Pałac Kultury w Armenii, w Erywaniu, proszę bardzo. Tak wygląda. <laughs> Nie Pałac Kultury, tylko dworzec.
Dworzec.
Stacja Jerewan.
Tak, stacja Jerewan. Bardzo dobrze. Wygląda trochę rzeczywiście pod Pałac Kultury, nie? To blisko jest, myślałam, że dalej.
Płacę.
Blisko.
O, dziękujemy. Dziękujemy, do widzenia.
A zabrakło hajsu.
Zabrakło co? A, pa! <laughs> Witam na dworcu kolejowym w Erywaniu. Idę zobaczyć, czy są bilety. O, ładny.
To jeden pociąg.
O, jest pociąg już. Pianino.
Trochę dworzec. Nie to co u nas.
<laughs> No. Kasy są. Dylematy Erywania. Co robić? Jutro mamy jechać do Tbilisi. Ale jutro jest dzień jaki? Nieparzysty. Nie, nieparzysty. A dni nieparzyste pociąg nie jeździ. Trzeba zostać jeden dzień dłużej, żeby pojechać pociągiem. Trzecia klasa tylko chyba są bilety. Pierwsza, druga nie ma, ale to nawet w internecie też czytałam coś takiego, że z dużym wyprzedzeniem, ale trzeciej klasy może też nie być.
Także trzeba szybko kupić. Ze 2 dni wcześniej nie wiem, czy jeszcze będzie trzecia klasa. Ona mówi, że trzecia klasa, a w kasie nie wiadomo, czy są bilety. Bo to tylko w informacji powiedziała, jaka cena i kiedy jedzie pociąg. No to nic się nie dowiedziałyśmy, bo to wszystko wiemy. Tyle, że nie wiem, czy te bilety kupić, czy nie, czy one są w ogóle. Prosty, zwykły rozkład w Erywaniu. Od lat nic się nie zmienia, zawsze tak samo. Tak wyglądają pociągi w Armenii. Schodzimy do metra. Metro przy dworcu głównym w Erywaniu.